Tajemniczy ogród babci Zdzisi. Monika Majewska. Klara i Staś przyjechali do babci Zdzisi na ferie wiosenne. Było ciepło, a słońce delikatnie grzało ich buzie. Babcia zaproponowała, żeby poszli do ogrodu, ale dzieci wzruszyły tylko ramionami.
Ogród?
Spytała Klara, krzywiąc się.
Wolałabym pójść z moim misiem na plac zabaw. Co ciekawego może być w ogrodzie?
Tyle co nic.
Dodał Staś, zerkając na swój telefon. Babcia uśmiechnęła się tajemniczo.
Och, moje drogie dzieci, mój ogród kryje wiele niespodzianek. Chodźcie, pokażę wam coś, czego jeszcze nie widzieliście.
Dzieci spojrzały po sobie, a potem z westchnieniem ruszyły za babcią. Kiedy przekroczyły furtkę, zobaczyły rabatki pełne ziemi, skrzynki z doniczkami, a na końcu ogrodu stracha na wróble. Na pierwszy rzut oka nic nadzwyczajnego, ale babcia miała plan. Podeszła do jednej z rabatek i przykucnęła.
Widzicie tę ziemię?
Zapytała, wskazując na rząd malutkich kopczyków.
Co to?
Spytał Staś, pochylając się z zainteresowaniem.
To cebulki tulipanów, które posadziłam jesienią.
Wyjaśniła babcia.
Kiedy ziemia była jeszcze ciepła, zakopałam je tutaj. Teraz, na wiosnę, wypuszczają zielone listki, a za kilka tygodni zakwitną piękne kwiaty.
Dlaczego musiałaś sadzić je jesienią?
Dopytywała Klara.
Bo potrzebują zimowego snu, żeby zebrać siły na kwitnienie.
Odpowiedziała babcia.
To trochę jak z ludźmi, po dobrym odpoczynku mamy więcej energii.
Następnie babcia poprowadziła dzieci do skrzynki z małymi doniczkami. W środku widać było rządek zielonych kiełków.
A co to?
Zainteresował się Staś.
To nasze nowalijki, zobaczcie. Te większe to sałata, a tutaj mamy rzodkiewkę.
Oznajmiła babcia z dumą.
Pamiętacie, jak sialiśmy nasionka w zeszłym tygodniu?
A kiedy będzie można je zjeść?
Spytała Klara, przypatrując się kiełkom.
Już niedługo rzodkiewki urosną szybciutko, bo uwielbiają wiosenne słońce.
Wyjaśniła babcia.
A sałata, tej trzeba dać trochę więcej czasu, ale będzie w sam raz na kanapki.
Gdy dzieci podeszły do końca ogrodu, zatrzymały się przed strachem na wróble. Był stary, miał wypłowiały kapelusz i kurtkę z łatek.
Dlaczego on tu stoi?
Zapytał Staś, oglądając stracha z każdej strony.
Żeby ptaki nie podjadały nasionek i młodych roślinek.
Odparła babcia.
Ale nie martwcie się, nie straszymy gości. Dla ptaków mamy budki lęgowe i karmnik w innej części ogrodu.
Więc czemu nie mogą jeść tutaj?
Zdziwiła się Klara.
Bo w tym miejscu rosną nasze warzywa i kwiaty.
Tłumaczyła babcia.
Ptaki są cudowne, ale musimy dbać o równowagę w przyrodzie.
Podczas przekopywania jednej z rabatek Staś nagle krzyknął.
Babciu, coś się rusza.
To tylko dżdżownica.
Zaśmiała się babcia.
Popatrzcie, jakie to pożyteczne stworzenie.
Pożyteczne?
Zdziwiła się Klara.
Przecież to tylko robak.
Owszem, ale dzięki dżdżownicom ziemia jest żyzna.
Wyjaśniła babcia, delikatnie pokazując stworzenie dzieciom.
Kopią małe tunele, które napowietrzają glebę, a ich odchody to naturalny nawóz.
Staś i Klara spojrzeli na siebie.
To znaczy, że bez nich nic by tu nie rosło?
Zapytał Staś.
Dokładnie.
Potwierdziła babcia. Po godzinie dzieci nie chciały już wracać do domu. Babcia Zdzisia pokazała im jeszcze zakątek z ziołami, miejsce, gdzie zamieszkały pszczoły murarki i wyjaśniła, dlaczego w trawie zostawia małe kępki kwiatów.
To dla owadów, żeby miały gdzie odpoczywać.
Oznajmiła babcia i z radością patrzyła, jak wnuki eksplorują jej ogród. Starsza kobieta niczym strażniczka tajemniczego ogrodu prowadziła dzieci w stronę najdalej położonego zakątka. Słońce łagodnie prześwitywało przez gałęzie starych drzew, a lekki wiatr poruszał liście. W pewnym momencie dzieci zauważyły, jak w oddali coś się mieni.
Babciu, co to jest?
Spytała Klara, wskazując na kolorowy błysk. Babcia uśmiechnęła się tajemniczo i powiedziała.
Zaraz zobaczycie.
Gdy podeszli bliżej, ich oczom ukazał się paw. Jego długie, barwne pióra wyglądały, jakby zostały pomalowane przez samego artystę. Dumnie kroczył po ścieżce, unosząc ogon jak najpiękniejszy wachlarz.
Wow, jest taki piękny.
Zachwycił się Staś.
To nasz królewski gość.
Powiedziała babcia.
Przywędrował tutaj kilka lat temu i od tamtej pory jest częścią ogrodu. Ludzie mówią, że pawie są strażnikami szczęścia.
Klara z fascynacją przyglądała się ptakowi, gdy nagle dostrzegła coś w trawie. Pochyliła się i podniosła długie, błyszczące pióro w odcieniach zieleni, błękitu i złota.
Babciu, znalazłam jego piórko.
Zawołała radośnie.
To wyjątkowe znalezisko, moja droga, wiesz, ludzie wierzą, że pawie pióro przynosi szczęście i dobrobyt. Możesz je zatrzymać jako talizman.
Naprawdę?
Klara uśmiechnęła się szeroko, ściskając pióro w dłoniach.
Będę je miała zawsze przy sobie.
Wieczorem Klara i Staś usiedli przy stole w kuchni. Staś rysował plan babcinego ogrodu, oznaczając wszystko, co zobaczył, a Klara rysowała stracha na wróble, który miał na sobie sukienkę w kwiaty. Dokładnie taką jak babcia Zdzisia. Strach miał też słomiany kapelusz z pawim piórkiem.
Babciu, twój ogród to naprawdę magiczne miejsce.
Przyznała Klara.
Mówiłam, że kryje w sobie wiele tajemnic.
Zaśmiała się babcia.
A twój strach na wróble kogoś mi przypomina.
Babcia założyła okulary, aby lepiej się przyjrzeć. Staś też zerknął na obrazek i krzyknął.
To ty, babciu, ale super pomysł.
Przyznaję, że nie wpadłam na to, aby postawić w ogrodzie takiego stracha. A to ci dopiero pomyślunek.
Babcia uśmiechnęła się, patrząc na obrazek Klary.
Jutro zrobimy takiego stracha, a ja nawet poświęcę swoją sukienkę w kwiaty.
Tak, to świetny pomysł.
Tak, to świetny pomysł.
Krzyczały z radością dzieci. Klara dorysowała obok stracha babci jeszcze dwa mniejsze strachy i po cichu liczyła na to, że takie też uda im się zrobić, bo bardzo chciała, aby ona i jej brat stali się częścią tego tajemniczego ogrodu.